A nie dzisiaj zajmiemy się wymianą pompy wody cieknącej notabene w Passacie z silnikiem 1.8 TSI. Jest troszkę przy tym pracy, ponieważ ten silnik jest na łańcuszku. <clears throat> Pompa wody nie jest jak stan w 99% przypadków na rozrządzie albo na pasku klinowym, tylko jest na paseczku malutkim przy bloku silnika, niestety pod kolektorem ssącym. I żeby to wyciągnąć, musimy ściągnąć kolektor i próbować bez ściągania całego przodu auta. Na pewno to też nie będzie proste, dlatego na dzień dobry ściągnąłem po prostu filtr powietrza z obudową, który był tutaj. Teraz leży sobie tam. Odkręciłem filtr oleju, przewód paliwowy. Tu był zaczepiony. Zaczepiłem go sobie tam. To jest następny od odpowietrzania, od oparów, który był sobie tutaj. Też jest już tam. No i zaczynamy zabawę. Kostki, kosteczki, instalacja elektryczna. Wszystko, co było tutaj, też już jest odczepione. Tu podczepiane. Rurki od wody odczepione. No i robimy procedurę zdjęcia kolektora. Tu jeszcze musimy dwie śrubki od tego odkręcić. I pokażę w dalszej części, jak już troszkę porozbieram, jak to wygląda. Podczepiałem większość kostek. Przewód paliwa odczepiłem. Ten metalowy, który był tutaj w tym miejscu. Od listwy do pompy. Poluzowałem tą opaskę, tutaj obejmę od powietrza. No i teraz tak, zrobiłem sobie kluczyk, on musi być w miarę cienki. Torx. O te śrubki tu na górze, no problem, ale mamy tutaj jeszcze niestety na dole śrubeczki w tych miejscach. O. Takie same, później mamy następną tu w tym miejscu, do której się musimy jakoś dostać. W tym miejscu, no i tam żaden gruby klucz nam nie podejdzie. Także polecam najmniejsza przedłużka, średnica jest 1/4 z tego co się nie mylę.
30 Torx. I możemy odkręcać. Tu później te przewody od podciśnienia też będzie trzeba odczepić. Tu mam już podczepione te kosteczki wszystkie możliwe. Odczepione to. Tu macie jeszcze jedną kostkę. Pokażę wam z ciekawości, widzicie? Pewnie ciśnienie paliwa. Też się trzeba odczepić. No i spróbujemy wyszarpać ten kolektor. Podkręcam te wszystkie śrubki. No i robiłem już to nieraz. Także mniej więcej wiemy, jak ta procedura wygląda. No i też wiem, że to nie jest najszybsze i najprostsze do wykopania. A najciekawsze wam jeszcze nie powiedziałem. Tam w tym miejscu, za tymi rurkami jest wspornik kolektora. Widać go aluminiowy, taki pod ukosem idzie za przewodami tymi. I na górze ma śrubeczkę, nakrętkę na kluczyk 13 i na dole chyba to samo, z tego co się nie mylę. Nie, na dole zresztą jest nie, na dole jest gwiazdkowy, ten taki drobny. I to jest najgorsze, co trzeba zrobić, żeby wyciągnąć ten kolektor. To odkręcić górną nakrętkę i poluzować na dole ten wspornik. O, teraz go ładnie widać. W miarę. Lepiej niestety nie jestem w stanie wam tego pokazać. Ale nawet chyba śrubkę widać z tego, co teraz ja widzę. I to wam najdłużej przy tym zejdzie. No nie jest to najgorsze, ale jak się pozbędziecie tej ruły, to już gdzieś tam rękę można włożyć. I pokażę wam, czym ja to zawsze odkręcam. Tym kluczem trzynastką, łamanym, z grzechotką. Jako tako to idzie. Dobra, rozbieram i później się odezwę. Ok, kochani, pozbyłem się tej górnej trzynastki. Zaraz wam pokażę, gdzie ona jest, jak wyglądała. To będziecie mieli lepszą orientację. O, leży sobie tutaj. Taka o. Jest dokładnie tam w tym miejscu. Na górze. A teraz tu już mam włożoną przedłużkę, żeby zrobić tą z pozoru gorszą śrubę, aczkolwiek to nie jest takie najgorsze. Widzicie, gdzie ta przedłużka wchodzi? No, nie pokażę tego lepiej niestety. Ale tam, gdzie jest świecąca końcówka za przewodem, o teraz mniej więcej widać. Pokażę wam, jak wygląda kluczyk. Zdejmę to. Nie jest to zbyt skomplikowane to włożyć tam. O!
Takie sobie coś zrobiłem. Gwiazdkowy na przedłużce. I tamtą też odkręcamy. Gorzej z zakręceniem. No z odkręceniem, mówię, nie jest problem. Zacząłem zabawę ze śrubami mocującymi nasz kolektor ssący do głowicy. Tu, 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 tu już mamy pousuwane, czyli wszystkie górne, to co było pięknie, łatwo i przyjemnie. O, sobie tu leżą. Nie ma problemu. Teraz mamy tak, w tamtym miejscu, gdzie jest włożony kluczyk. Następną mamy. No, pięknie ją widać. Tu mamy na dziesiątkę nasadkę. Tam mamy następną. I tu mamy znowu na dziesiątkę nasadkę. To są pod spodem. Wchodzimy tędy. Później tędy, tędy i tędy. Czyli dwa torksy na dole i dwie dziesiąteczki. Ok, kochani, mam większość rzeczy podkręcane. Większość, tak jak mówię, mam świadomość, że tam jeszcze pewnie parę rzeczy zostało, ale spróbowałem pokazać już ostatni etap ściągnięcia tego ustrojstwa. Ruszamy, ruszamy. On tam sobie na wtryskiwaczach siedzi dosyć ciasno. Przewód od czujnika od wałka gdzieś sobie wykopiemy. I teraz tak, jak mówiłem, te przewody. Aha, dobra, możemy sobie tego tutaj stąd odczepić. Chyba będzie najszybciej, najprościej. Przyda nam się coś takiego, abyśmy sobie tego w palca nie wbili, tak jak ja to potrafię. O. I to jest podciśnienie ściągnięte. Pewnie coś jeszcze zapomniałem, ale to zaraz wyjdzie w praniu. Zobaczę. To mamy odczepione, to mamy odczepione. Widzicie, jak to wygląda? Niemiecka myśl techniczna. Odczepmy sobie chyba czujnik stukowy, z tego co się nie mylę. O. Mogę się mylić w tym momencie. Tutaj nam jeszcze trzyma jakaś łobema. Sobie to zobaczymy.
Kabelek zamykamy. Możemy sobie odczepić. Pamiętajcie, nic na siłę. Nic na siłę nie róbmy, bo to później się obróci przeciwko nam. Mamy kolektor ściągnięty. Zacząłem przed 9, jest przed 10. O, jakieś 40 minut. A to tylko śrubki moje. Dolne. Skleroza nie boli. Pamiętajcie, że przed założeniem to jest bardzo ważne. Klapki w środku. Ja to sobie zazwyczaj tak zwaną trytytką naciągam. I tu trytytkę daję i sobie to blokuję. Dopiero zakładamy kolektor. Nie zakładajmy tego w tej pozycji, bo uszkodzimy kolektor i będziemy mieli podwójną robotę, podwójny wydatek. Te klapki muszą być te w dolnej pozycji. Zakładamy kolektor i dopiero to puszczamy. A dlaczego? A dlatego, że jak będą w górnej, to tu mamy podzielone i naturalna pozycja dla tych klapek to jest górna i nam się zaprą o tą podziałkę w środku i niestety nie będzie działać tak to powinno działać, a najczęściej się jeszcze uszkodzi i tyle będzie. Dobra, zabieramy się za naszą pompę wody. Już Wam pokazuję, gdzie jest. W bardzo fajnym miejscu umieszczona normalnie. Gratuluję fantazji. To jest nasza pompa wody. 1, 2, 3, o, parę śrubek dookoła, to każdy widzi. Pokażę Wam, jak nowa wygląda, żebyście się zorientowali, jak to wygląda. A jeszcze Wam pokażę ciekawostkę. Tu pod tym czymś jest paseczek taki króciutki, zębaty, który napędza tą pompę wodną. No zobaczcie, tutaj jest nowa cała. O, to mamy tą osłonkę, co napędza pasek ściągniętą. Zobaczcie, widzicie? Nowa pompa, stara pompa. Tak to wygląda. Ja mam tu oprócz tego jeszcze jakieś o-ringi nowe, jakieś śrubki, nie śrubki. Zalecę Wam też to wszystko nowe pozakładać, bo mówię, to roboty trochę jest przy tej wymianie, a nie chcę przecież dwa razy tego samego robić. Dobra, zabieram się za rozkręcanie tego i później Wam pokażę, jak to już wygląda. Ok, kochani, pompa jest odkręcona, jeszcze nie wyjęta, bo chcę pokazać Wam mniej więcej, jak to wygląda.
Tu mamy dwie śrubeczki trzymające pompę do bloku. Mamy następną, następną i następną. Dwie przy pokrywie. I to jest wszystko, czyli w sumie co mamy? 5 śrubek i tu dwie od paseczka. I paseczek nasz nieszczęśliwy wygląda tak o. I teraz wam pokażę ciekawostkę jeszcze. Spójrzcie na pompę. Widzicie? Dlatego to wszystko ciekło, bo się to wszystko rozleciało. A się rozlatują nie tylko w tym, w każdym jednym, czy to diesel, czy benzyna. Pompa wody to jest przebieg 60-80 tysięcy kilometrów do wymiany zazwyczaj. Dobra, spróbujmy tą panią wyjąć stamtąd. Czyli tak, zrzućmy sobie ten paseczek. Nas jest szczęśliwy. Zresztą jego też mam nowego. Także jego też sobie wymienimy. O, paseczek mamy już rzucony. Zobaczmy, czy to nasze nieszczęście się odczepi od bloku. O, rusza się elegancko. Pewnie też nie będzie to 3 minuty wyjąć. Zobaczymy. Tutaj pójdzie. O, teraz to pokażę. Tutaj, w tym miejscu, widzicie? Bardzo ważna rzecz. Takie małe połączenie wodne z dwoma o-ringami. Też mam to nowe, też załóżcie to nowe. Nie zakładajcie starego, bo nie opłaca się za parę złotych dwa razy robić to samo. A tym bardziej dla klienta. No niestety, tak mówiłem. Wyjąć naszą panią. Być kochana. Wyszła. Widzicie? Się rozleciało wszystko i dlatego ciekło. Co jest bardzo niebezpieczne, bo można przegrzać silnik i może się silnik uszkodzić. Dobra. Kładziemy pompę, czyścimy tam to wszystko ładnie. Wyczyścimy te klapki delikatnie i będziemy wkładali nową. Ok, kochani, wyczyściłem to wszystko. Tyle, na ile jest to możliwe wyczyścić. Ważne, żeby tu w miejscach na wtryski nie było żadnego syfu. Popsikałem to też tam WD-40. No to później musi na ładnie wszystko się zgrać. Tu już ten króciec włożyłem. Też jest popsikany WD-40. Tu to wszystko mamy pozmieniane. Nowe o-ringi pozakładane, że to ono później nie ciekło. Teraz Wam jeszcze jedną pokażę rzecz. Jak ten nasz kolektor zblokować.
Czyli tak, to nam się rusza, tak jak mówiłem wcześniej, opaskę. Mniej więcej to w ten sposób robimy. Teraz ściskamy i zaciskamy opaskę. I koniec. Oczywiście po założeniu kolektora, skręceniu nie zapomnimy jej przeciąć i zabrać. Dobra, zabieram się za włożenie pompy wody i skręcamy wszystko w odwrotnej kolejności. Myślę, że już dokładnie nie muszę wam tego pokazywać. Skoro rozebraliście, to i pewnie złożycie. Zostawię sobie tu kamerę w tym miejscu. No. Włożę pompę i później za chwilę nagram dalszą część. Założyłem już pompę. Jest włożona, jeszcze nie jest skręcona. Pasek jest zarzucony. Powiem wam z ciekawości także, zanim ją zarzucicie, to są takie dwa piny. Załóżcie sobie pasek, czyli ściągnijcie ją, delikatnie ją przechylcie, załóżcie paseczek. Dopiero wszystko razem włóżcie, łącznie z tym konektorem tutaj, nie zapomnijcie go, żeby ładnie nam się wszystko spasowało. Tam mamy jeszcze dwa węże do założenia. I tyle. Poskręcajmy to wszystko i zobaczmy, jak to będzie działać. Ok, kochani, pompa założona, poskręcane to wszystko jest jako tako. Czujnik temperatury założony. Tu konektor, śrubeczka pod spodem zakręcona. Osłona paska założona, tak jak widać. Popsikane to wszystko jest WD-40, typu takie coś, te rurki, konektory, bo to później wszystko na ładnie się zgrywa razem i łatwiej to wszystko włożyć, tak? Pokażę wam nieszczęśliwą łapę podtrzymującą kolektor ssący. I ta nieszczęśliwa łapa. Widzicie pusty otwór? Tam o. O, teraz go ładnie widać. To niestety, ale nieszczęśliwa nasza łapka to wchodzi sobie w tamto miejsce. I teraz już ją musimy tam zostawić, bo później jej nie włożymy. No, tylko fajnie, gdyby ona nam się tu gdzieś trzymała, wiecie? Dlaczego? O, dokładnie. Mniej więcej tak, o. Aczkolwiek mi kiedyś spadło na dół i też musiałem kombinować, żeby to później z powrotem do góry dać bez ściągania kolektora ssącego od nowa. Dobra, jeżeli mam to wszystko mniej więcej tak przyszykowane, jak ja mam przyszykowane, to możemy powolutku brać się za Założenie kolektora ssącego z powrotem. Jak macie, wymieńcie uszczelkę, tą pomarańczową. Chyba że jest w dobrym stanie, mięciutka, no to możecie ją zostawić. Jeszcze się nie spotkałem, żeby tam gdzieś ciekło, czy jakieś kłopoty były. Jeżeli się nie wymieni, no chyba że mówię, że sparciała stara i jak plastik w dotyku, no to wtedy trzeba wymienić. Mamy wrzucony już kolektor ssący, poskręcane śrubki do głowicy. Ile w sumie jest? 4 na dole chyba i 5 na górze, 9 śrubeczek. Dobra, i dla ciekawości wam pokażę tak, ten dolny suport, to mocowanie dolne też jest skręcone i na dole, i na górze. To jest magnesik. Jeżeli te śrubeczki tam o, te magnesikiem wrzucacie, zaczepiacie się do magnesiku, dajecie w to miejsce i po prostu ją wsuwacie, odczepiacie magnes. I tak samo tą drugą. Nie męczcie się, bo nie warto. Parę złotych zainwestować w magnes można i życie staje się łatwiejsze. Dobra, co mi tu zostało do zrobienia? Wiadomo, wszystkie te konektory trzeba popodłączać, te kostki. Po polsku to podciśnienie. O, pokażę wam jedną rzecz. Możemy sobie teraz obciąć tą opaskę, o której mówiłem wcześniej, żebyście nie zapomnieli. Tego ja ją tak zostawiłem, taką długą, wiszącą. Wtedy też, ja też nie zapomnę. Pyk. Odczepiamy. I mamy prawidłowo zamocowany kolektor. Dzięki. Ok, kochani, autko mamy już poskładane. Filtr powietrza na miejscu, wszystkie wtyczki, wężyki, przewody. Mamy zalany świeży płyn do chłodnicy. Tak w ramach ciekawostki powiem wam, że nie musimy tego odpowietrzać, samo się odpowietrzy, jeżeli cały układ jest sprawny. Grzejemy silniczek do 90 stopni. Na początku zostawiamy otwarty korek. W momencie, kiedy już jest tam około 70-80, zakręcamy. Grzejemy do 90, możemy poczekać na wentylator. Ewentualnie na gorące powietrze zacznie nam dmuchać w środku w kabinie. Gasimy, troszkę niech się ostudzi, patrzymy, czy jest poziom płynu tak jak powinien być. Jeżeli nie, to dolewamy. I to by było na tyle. Dzięki za spędzenie ze mną tych paru minut. Mam nadzieję, że troszkę pomogłem. Mniej lub więcej. Jeżeli lubicie, to lajkujcie, subskrybujcie. Możecie komentować, jeżeli macie jakieś inne problemy z jakimiś innymi naprawami. Napiszcie w komentarzach. Robię tutaj praktycznie wszystko od paru lat, także pewnie postaram się pomóc. Nie wszystko kręcę w tej chwili po prostu, tylko uważam to, co za bardziej skomplikowane, wtedy kręcę. No jeżeli mówię, jakiekolwiek pytania macie, możecie pisać śmiało. Dzięki i miłego dzionka.